Muszę Wam powiedzieć, że znalazłem coś mega fajnego na prezent na święta. Już Wam to pokazuję. Patrzcie na to, to jest taka konsola przenośna z wbudowanymi grami. Zobaczcie, Gran Turismo normalnie odpalone, zobaczcie, fajnie to wygląda. No i ogólnie patrzcie na to, to jest taka konsola, gdzie mówiłem, są wbudowane gry, jest ich dwadzieścia dwa tysiące. Z takich konsol jak P S P, PlayStation, zobaczcie, siedemdziesiąt gier na Playaka. E, są tutaj jakieś mniej znane konsole, konsole Segi, e, są też konsole od Nintendo, Game Boy Advance dwa tysiące gier na przykład, e, Nintendo sześćdziesiąt cztery, zobaczcie, ile tego jest. E, no i z różne automaty, więc ogólnie trzydzieści różnych platform, gier ponad dwadzieścia dwa tysiące, mega fajna sprawa. No i tak, ogólnie konsola jest na świątecznej promocji, link do niej zostawiam na moim profilu. E, możecie też napisać link w komentarzu, e, to też go Wam, e, podeślę. E, a jak chcecie sprawdzić, czy jest na tej konsoli jakaś gra, też możecie mi napisać w komentarzu tytuł tej gry, e, to też Wam po prostu sprawdzę, czy jest na tej konsoli. Pozdro.